Witam moi drodzy. Ponieważ mamy sytuację taką, że latać nie możemy, a no jakoś tam związani wszyscy jesteśmy z lataniem, ci, którzy latają na paralotniach i na, na lotniach też na szybowcach, to pomyślałem sobie, że warto byłoby opowiadać trochę o teorii, jak to wygląda w teorii to nasze latanie i znalazłem tutaj w komputerze u siebie prezentację, która była przygotowana kilka lat temu, ale wydaje mi się, że nadal jest aktualna i że warto byłoby po prostu wykorzystać to, co jest ujęte tutaj w tej prezentacji. Ona była pokazywana na naszych spotkaniach klubowych i tam dla małego grona pilotów była, mam nadzieję, użyteczna. Natomiast dzisiaj może spróbujemy dla szerszego grona pilotów pokazać tą prezentację i, i umieścić ją gdzieś w serwisach na YouTube czy TikToku, żeby każdy, każdy mógł sobie do tego sięgnąć w każdym momencie i, i odświeżyć te informacje o lataniu cross country. Więc zaczynamy. Co powinniśmy sprawdzić dzień przed, kiedy spodziewamy się, że dzień może być lotny, czy, czy jeśli mamy jakiś wolny dzień. Pewnie większość z, na, z Was słyszała o raspie. Dla tych, którzy nie słyszeli, rasp jest to mapa z zaniesioną informacją, w dużym uproszczeniu mówię, odnośnie tego, jak dobry termicznie będzie, będzie dany dzień. Idea raspu opiera się na kodowaniu kolorami tego, jak w danej części mapy aktywna będzie termika i w zależności od tego, czy kolor jest zimny, czy ciepły, to możemy się zorientować, jak dobre te warunki będą. Czyli tutaj jak sobie popatrzymy od, od niebieskiego do czerwonego, to jest najniższa aktywność termiczna, to jest najwyższa aktywność termiczna.
Na mapie widzimy tutaj, że ta wschodnia część Anglii, tutaj najlepiej nam to pokazuje, że najlepiej to będzie działało, no i, i zachód tutaj Walia. Natomiast y, nie musimy aż tak skupiać się na bardzo, bardzo czerwonym kolorze, bo ten żółty kolor też jest całkiem, całkiem dobry. Z doświadczenia wiemy, że przy nawet takim żółtym kolorze, czy nawet zielonkawym dawało się polecieć cross country. My jako paralotniarze nie potrzebujemy aż tak silnej termiki. Jesteśmy w stanie wąskie i dosyć słabe noszenia wykorzystywać. Więc jak planujemy sobie dzień, kolejny załóżmy, patrzymy sobie na tą mapę R A S P u, wybieramy sobie z menu datę i sprawdzamy sobie, czy ten dzień w ogóle jest wart latania i który, w który region mielibyśmy jechać i jak nam się będzie układał ten dzień, żeby jak największy dystans polecieć. Link do, do R A S P u znajdziecie tutaj poniżej. Nie wiem, czy on jest aktualny na dzień dzisiejszy, bo aplikacja, prezentacja, przepraszam, była robiona około czterech lat temu, więc może być nieaktualny, ale jeśli sobie wpiszecie R A S P forecast gdzieś tam w, w Google'ach, to na pewno jakieś serwisy R A S P u Wam się pokaże. Możecie sobie to wybrać i, i, i popatrzeć na to. R A S P pokazuje nam nie tylko informacje o tym, jak, jak termika nam się będzie układać w ciągu danego dnia, ale też możemy znaleźć takie dodatkowe, dosyć użyteczne informacje, jak średni wiatr na przekroju wysokości. Dlaczego jest to, jest to istotne? Przynajmniej w moim, w moim założeniu. Dlatego, że jeśli planujemy sobie lot, załóżmy deklarowany, to możemy sobie zobaczyć, jak dużo będziemy musieli w danym, w danym dniu walczyć z wiatrem, żeby ominąć strefy, czy też jakie startowisko powinniśmy wybrać, żeby uniknąć tego, tego wiatru. Zakładając, że na poprzedniej mapce ustaliliśmy, że ten region będzie najlepszy, to żeby jak największy dystans polecieć, to wypadałoby wystartować gdzieś tutaj z tego miejsca i dolecieć do, do tej części nadmorskiej. Jeśli byłaby to Walia, no to trzeba by startować tutaj gdzieś w okolicach Snowdonii i przelecieć przez całą Walię w ten sposób z wiatrem, optymalizując dystans.
Czyli jeśli będziemy sobie deklarować ten lot, no to oczywiście um, wykorzystujemy ten serwis. Nawet jeśli nie, no to um, nie chcemy chyba lecieć pod wiatr, bo ten dystans będzie o wiele mniejszy. A tak jak powiedziałem, jest to uśredniona wartość kierunku i siły wiatru na, na poszczególnych wysokościach. Jak to sobie przejrzymy, to nie musimy po prostu tego liczyć, sprawdzać dodatkowo. Ktoś już to zrobił za nas, więc mniej więcej tak by wyglądał nasz lot po tej linii, gdybyśmy wystartowali stąd. Jak już wiemy, gdzie najlepsze warunki termiczne będą i jak, jak, jak ten średni wiatr na wysokościach nam się będzie układał, no to wtedy jest ten moment, że próbujemy sobie znaleźć startowisko, które, które będzie nam odpowiadało, żebyśmy mogli wystartować i polecieć z wiatrem najlepiej, żeby maksymalizować dystans. X C Weather nie jest jakimś wyszukanym serwisem, to pokazuje lokalną pogodę. Tutaj macie link do tej pogody, możecie sobie tam zobaczyć siłę wiatru. Oczywiście pokazuje to dla poszczególnych miejscowości na płaskim tą siłę wiatru, ale z założenia, jeśli chcemy uzyskać, biorąc pod uwagę efekt Venturi, wiatr, który będzie na startowisku, to ja z reguły mnożę to, co tutaj mamy, razy dwa. Tak samo tutaj podmuchy wiatru razy dwa mnożymy i mamy to, jak, jaką będziemy mieli siłę wiatru na startowiskach zazwyczaj. Czyli mamy kierunek, siłę wiatru. Też można dodać tutaj już w serwisie tam poszczególne kolumny. Możemy sobie zobaczyć, jaka będzie podstawa, jakie zachmurzenie i tak dalej, i tak dalej. X C Weather nie jest jedynym serwisem, który pokazuje takie informacje. Na pewno też wielu z Was używa MeteoBlue do czegoś takiego, plus innych serwisów. Każdy z nich będzie dobry na tyle, na ile prognozy są trafne i sprawdzają się. Co powinniśmy zrobić dzień wcześniej? Nie jest tajemnicą dla nikogo, że to latanie w Wielkiej Brytanii to są naprawdę duże problemy ze strefami, które nas ograniczają, czyli nie można sobie tak często wystartować po prostu i polecieć z wiatrem tam, gdzie nas wiatr zaniesie. Trzeba niestety sporo nakombinować się tutaj, żeby żeby uniknąć tych stref. Więc to jest jeden z, z powodów, dla którego musimy sobie zaplanować tą trasę. Jak już będziemy w powietrzu i będziemy próbowali znaleźć wyjście z sytuacji jakiejś, żeby ominąć taką strefę, to może się okazać, że będziemy już w takim miejscu, tak wiatr będzie nas spychał, że albo będziemy musieli lądować, albo naruszymy strefę, no i wtedy takiego lotu nie można już rzucić do żadnego z serwisów, bo będzie tam naruszenie strefy. Czyli mamy